W tym materiale omówimy, w jaki sposób wygląda integracja Active Directory z rozwiązaniem Safetica. Aby taką integrację wykonać, wybieramy profil, a następnie obok nazwy serwera przycisk Ustawienia, gdzie znajdziemy sekcję dotyczącą Active Directory. Po wybraniu przycisku Dodaj wyświetli nam się struktura naszego A D, a także mamy do wyboru jedną z trzech opcji. Możemy wybrać węzeł A D, grupę bezpieczeństwa oraz konkretny wydział. Po zatwierdzeniu naszego wyboru zobaczymy tutaj podłączone węzły oraz informację o tym, kiedy wykona się kolejna synchronizacja. Taka synchronizacja domyślnie odbywa się raz dziennie lub po zmianie konfiguracji. Po wybraniu przycisk Zakończ możemy wrócić do pulpitu, gdzie po odświeżeniu danych na schemacie organizacji z lewej strony możemy wyświetlić strukturę naszego Active Directory.